Witamy w kolejnym odcinku Polskie Rozmowy w Brazylii. Serii, w której odkrywamy obecność polskiej kultury daleko od naszych granic. Dzisiaj spotkamy się w Kurytybie, stolicy stanu Paraná, na południu Brazylii. To miasto liczące ponad dwa miliony mieszkańców jest znane wielokulturowości, a wśród jego mieszkańców szacuje się, że między czterysta a sześćset tysięcy osób może mieć polskie korzenie. Naszym dzisiejszym gościem jest Lourival de Araujo Filho, osoba bezpośrednio niezwiązana z Polską przez pochodzenie, ale głęboko zanurzona w polskiej kulturze przez swoje wieloletnie zaangażowanie. Jako kluczowa postać w największym polskim zespole folklorystycznym poza Polską, Lourival przynosi ze sobą cenne doświadczenia i perspektywy, które rzucają nowe światło na polskość w Brazylii. Przez naszą rozmowę pragniemy przybliżyć widzom nie tylko piękno polskiej kultury, ale też rozwiać niektóre mity i niejasności związane z polskim dziedzictwem w tej części świata.
Jestem Lourival de Araujo Filho, mieszkam w Curitibie, obecnie jestem prezesem zespołu Wisła, a w zawodzie jestem nauczycielem.
Opowiedz nam historię Wisły, kiedy powstała, kto ją założył, gdzie się znajduje obecnie i dokąd zmierzacie.
Zespół Wisła kiedyś e, nazywał się Grupo Folclórico Poloneso Paraná, to znaczy grupa folklorystyczna ze stanu Paraná. A początek tego zespołu e, był w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, kiedy przyjechał do Kurytyby aktor, e, profesor tańca Tadeusza Morozowicza. E, on przycho-, e, on e, przyjeżdżał prosto z Krakowa i jako przyjechał do Kurytyby, e, Polonia tutaj czekała na znanego tak, artysta z Polski. I tak to było bardzo ważny przyjazd tego człowieka, bo w Kurytybie stworzył drugą szkołę baletową z, z tego kraju, z Brazylii. A poza tym stworzył tutaj, gdzie jesteśmy, w tej stowarzyszeniu, było o wiele inaczej wtedy, grupa teatralna, która miała Bardzo dużo wpływ ludowy, to znaczy folklorystyczny. A profesor Tadeusz Morozowicz zawsze, jak przedstawił różne spektakle teatralne, dał tańce ludowe jak Krakowiaka, Mazura czy Poloneza po prostu w tych spektakli, nie? A przez wiele, wiele lat profesor był najważniejsza osoba w Kurytybie, jeżeli chodzi o kulturę polskiej. A w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym w Stowarzyszeniu Juventus w Kurytybie stworzył oficjalnie, dokumentalnie zespół polskiego zespołu z Parany i tam w tej stowarzyszeniu tak łączył Polaków i bardzo dużo wtedy. A w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym ten zespół niestety się, się zmodyfikował i, i, i z tego zespołu robiło się dwa zespoły, to znaczy zespół Juventus i zespół Polonez Paraná. A poza tym okazało się, że e, e, od tego momentu, od roku sześćdziesiątego piątego nigdy ten zespół nie zamykał drzwi. To znaczy zawsze był i działa od tego momentu. Więc zespół od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego i przez roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, a do dziś dzisiejszy jest e, otwarty i e, dzisiaj ma e, najwięcej, największa ilość członków e, w swojej historii i dzisiaj na pewno jest e, największym zespołem polonijnym na świecie. Mam nadzieję, że tego to będzie dalej, bo jest przykładem dla nowych zespołów. Wisła jest znany tutaj w Brazylii jako zespół, który naprawdę e, e, robił dużo sukcesu i mam nadzieję, że będzie robił. Ja nie wiem, czy ja będę tutaj za parę lat, czy nie będę, mam nadzieję, że tak, ale robiłem pracę tutaj i robię z pasją, żeby kontynuować tą pracę, nie tylko ja kontynuować, ale ci, którzy ze mną się uczą, mogą kontynuować i ta piękna historia musi być pokazana nie tylko w Brazylii, ale w Polsce i po całej Brazylii.
I dlaczego to dla Ciebie jest takie ważne?
Tutaj w tym zespole ja poznałem swoją żonę, moja córka też tańczy z nami tutaj.
Tutaj mam swoich najlepszych, najlepszych przyjaciół. A co ten zespół mi dał? Dał po prostu możliwość poznawania Polski i świat. Po prostu tutaj jest moja rodzina, moja, może nie ze krwi, ale po prostu moja serdeczna rodzina jest tutaj w tym zespole. Nie może być inaczej, ja muszę coś dać, dawać dla tego zespołu i dam swoją pracę, swoją wiedzę. Przynajmniej tego jest potrzebne. Więc dla mnie tutaj jest czasami najważniejsze niż moją pracę w zawodzie, czy mieć wolnego czasu. Ja chcę być zawsze tutaj i po prostu z moimi kolegami zbudować coś na przyszłość.
I jakie plany macie na tą niedaleką przyszłość?
No, mamy w tym roku jeszcze sprowadzić remont, jeszcze ulepszyć jeszcze to miejsce. Musi być tutaj miejsce, gdzie ludzie się bardzo dobrze czują i oczywiście chcemy stworzyć druga Wisła w Curitibie, nie w tym miejscu, ale w dzielnicy jakieś. Zespół musi się rozwijać, i, a tutaj jesteśmy już w jakimś już granicy tego, ale możemy się rozwijać do innego miasta nawet i w Curitibie będzie już druga siedziba zespołu Wisła w tym roku. Mam nadzieję, że i tak ma się rozwijać, bo to jest po prostu sposób powstrzymania polską kultury i też powstrzymania naszą historię.